Witam serdecznie, pokażę, jak przygotować prostą sałatkę z tuńczykiem. Do przygotowania będziemy potrzebować 250 g makaronu pełnoziarnistego, 1 brokuł, 1 puszkę tuńczyka, duże kawałki, 3 ząbki czosnku, 3 łyżki oleju lub oliwy, sól, pieprz do smaku. Makaron gotuję według przepisu na opakowaniu. Ugotowany makaron odcedzam i przekładam do salaterki. Brokuł dzielę na mniejsze kawałki. Teraz podzielony brokuł wrzucę do gotującej się lekko osolonej i posłodzonej wody i od momentu ponownego zagotowania gotuję około 5 minut. Następnie odcedzam na durszlaku i odstawiam do odsączenia. Czosnek kroję w drobniutką kostkę i podsmażam na rozgrzanym oleju przez około 2 minuty, tak żeby nie ściemniał. Do ugotowanego makaronu dodaję podsmażony czosnek i odsączonego tuńczyka. Brokuł kroję na mniejsze kawałki i dodaję do salaterki. Dodaję oliwę, doprawiam solą i pieprzem, całość dokładnie mieszam. Sałatka jest gotowa, możemy ją podawać na ciepło lub na zimno. Życzę smacznego.